Większość samochodów osobowych wyposaża się w silniki spalinowe czterosuwowe. Silniki te są trwałe i ekonomiczne. Blok silnika jest wykorzystany do zamocowania większości osprzętu. Oto kompletny silnik po wyjęciu z samochodu. Zamontowano na nim m.in. odśrodkowy filtr oleju, wentylator, prądnicę, aparat zapłonowy, filtr oleju, gaźnik. Po usunięciu osprzętu ukazuje się sam silnik. Pokrywa głowicy, głowica, kadłub silnika, miska olejowa. Pod pokrywą głowicy znajdują się dźwignie zaworów wlotowych i wylotowych. Cały układ dźwigni zaworowych jest zamocowany bezpośrednio na głowicy silnika. Głowica stanowi górną pokrywę silnika. W komorach spalania widzimy zawory oraz gniazdo świecy zapłonowej. Po zdjęciu głowicy odsłaniają się cylindry. Pod kadłubem silnika widzimy miskę olejową. Jest ona zbiornikiem oleju oraz stanowi dolną osłonę wału korbowego. Bezpośrednio na wale zamocowano odśrodkowy filtr oleju z kołem pasowym oraz koło zamachowe z wieńcem zębatym. Przesuwające się tłoki za pośrednictwem korbowodów obracają wał korbowy. Tłoki, korbowody i wał tworzą jeden zespół. Wał korbowy tego silnika nie jest dzielony. Z tego względu dzieloną musi być stopa korbowodu. Zarówno w stopie, jak i w główce korbowodu są stosowane łożyska ślizgowe. Dzielone łożysko stopy korbowodu umożliwia połączenie korbowodu z wałem. W główce korbowodu znajduje się sworzeń łączący go z tłokiem. Tłok silnika czterosuwowego. Główka korbowodu. Sworzeń. Tłok musi być lekki i wytrzymały mechanicznie.
W górnej części tłoka znajdują się gniazda pierścieni. Żeliwo, z którego są wykonane pierścienie, zapewnia dużą ich sprężystość oraz odporność na ścieranie i wysoką temperaturę. Głównym zadaniem dwóch pierścieni jest uszczelnianie. Trzeci to pierścień zbierający nadmiar oleju. Dolną ruchomą część komory spalania stanowi tłok. Od góry zamykają głowica z zaworem wlotowym i wylotowym. Mieszanka paliwowo-powietrzna dostaje się do cylindra przez kanał dolotowy. Przepływ mieszanki następuje po otworzeniu zaworu. Drugi zawór reguluje wypływ spalin z cylindra do kanału wylotowego. Silnik pracuje prawidłowo, gdy zawory otwierają i zamykają się w chwili właściwego położenia tłoka. Ruch zaworów i tłoka musi więc być ściśle zsynchronizowany. Pracą zaworów steruje wałek rozrządu. Chwilowe położenie tłoka jest zaś uzależnione od pozycji wału korbowego. Synchronizację położenia zaworów i tłoka zapewnia połączenie kinematyczne wałka rozrządu i wału korbowego. Napęd przenosi się od wału korbowego najczęściej za pomocą łańcucha lub paska zębatego. Jeden obrót wałka rozrządu przypada zawsze na dwa obroty wału korbowego. Wałek rozrządu jest wykonany z jednolitego materiału. Każda krzywka steruje ruchem innego zaworu. Bezpośrednio z krzywką wałka styka się popychacz. Popychacz jest suwliwie pasowany z gniazdem kadłuba silnika. Do jego wnętrza wprowadza się końcówkę laski popychacza. Kulisty kształt utwardzonej końcówki laski popychacza umożliwia jej przegubową współpracę z popychaczem. Otwory w ściankach popychaczy umożliwiają przepływ oleju. Każda laska popychacza sięga przez odpowiedni kanał drugiej strony głowicy. W głowicy znajdują się zawory dociskane do gniazd mocnymi sprężynami. Ruch laski popychacza przenosi się na zawór za pośrednictwem dwuramiennej dźwigni zaworowej. Podnoszona przez krzywkę laska naciska na dźwignię, która pokonując opór sprężyny otwiera zawór.
Wałek rozrządu nie tylko steruje pracą zaworów. Koło zębate nacięte na nim napędza wałek aparatu zapłonowego. Dzięki aparatowi zapłonowemu powstaje iskra na elektrodach kolejnych świec. Moment zapłonu jest także ściśle zsynchronizowany z położeniem zaworów i tłoka. Każdą świecę łączy z aparatem zapłonowym osobny przewód. Tak wyglądają elektrody świecy zapłonowej w komorze spalania. Oto kolejne fazy pracy tłoka. W czasie ruchu tłoka do dołu otwiera się zawór dolotowy. Ruch zaworu jest wywołany obrotem krzywki, który przenosi się przez popychacz, laskę popychacza i dźwignię. Drugi suw to sprężanie mieszanki. Oba zawory są zamknięte. Zawór dolotowy zamyka się w pierwszej fazie ruchu tłoka. Oba zawory są dociskane do gniazd siłą sprężyn. W końcowej fazie suwu sprężania ma miejsce zapłon. Gazy rozprężają się i następuje trzeci suw, suw pracy. Oba zawory są w dalszym ciągu zamknięte. W końcowej fazie suwu pracy otwiera się zawór wylotowy. Przesuwający się do góry tłok wypycha spaliny z cylindra. Na jeden suw pracy przypadają trzy suwy jałowe. Praca silnika nie jest więc równomierna. Większą równomierność obrotów silnika zapewnia koło zamachowe umieszczone na wale korbowym. Przyjrzyjmy się jeszcze raz pracy silnika. Suw ssania, sprężania, pracy, wydechu. Suw ssania, sprężania, pracy, wydechu. Praca silnika przebiega cyklicznie w czterech suwach, stąd nazwa silnik czterosuwowy. Pierwsze ruchy tłoka trzeba wykonać za pomocą rozrusznika. W samochodach stosuje się rozruszniki elektryczne. Silnik czterosuwowy wielocylindrowy charakteryzuje się równomierną pracą.